Siemanko, z tej strony Czoklet, witam was w kolejnym filmie na moim kanale i witam was z naszym ziomuniem, ziomeczkiem, Tuskerem i e, będziemy przechodzili tą grę po raz trzeci, ponieważ e, gra daje nam tą możliwość, więc coś musi być na rzeczy, prawda? Jeśli pozwala nam przejść grę po raz kolejny, to spróbujemy ją przejść po raz kolejny, zobaczymy, może w końcu wyjaśnimy, o co chodzi. E, w takim razie, let's play. Mamy naszego Tuskera, to jest Tusker, okej, wszystko działa. E, wszystko jest w porządku, Tusker kocha liczby, e, liczmy razem z Tuskerem, przy czym e, w komentarzach e, pod ostatnim odcinkiem napisaliście mi, że mamy koniecznie wybrać coś innego niż jeden, więc uwaga, uwaga. Źle. Źle. Chyba nic się nie stanie, jak będziemy spamować. Dobra, w takim razie jeden, no nic innego nie możemy wybrać, proszę bardzo. Dzień dobry, mamo wilk. Przestań marnować mój czas. Z grubej rury, moi dro... Wyłączyła nam się gra. Eee... Chwila, chcecie mi powiedzieć, że zostawiłem przejście numer trzy na kolejny odcinek i po trzech minutach gra się kończy. Czy... Czy naprawdę? Czy, czy naprawdę o to chodzi? <laughs> Serio? Skoro mama wilk nas nie lubi, czy możemy stąd wyjść? Czy możemy zrobić cokolwiek innego niż iść do mamy wilka? W takim razie... Um, hmm. No nic, moi drodzy, w takim razie możecie się ze mnie śmiać w komentarzach. Jest tylko jeszcze jedna rzecz, którą chciałem zrobić, więc w sumie zabiorę wam jeszcze za trzydzieści sekund waszego czasu, ok? Jest osiągnięcie, którego nie zdobyłem. I to osiągnięcie to jest Melon Farmer. Znajdź... E, Elusive? Nie, nawet co to znaczy po angielsku, ale znajdź jakiegoś melona i ten melon gdzieś musi być na mapie. Więc odpalę gierkę jeszcze raz i spróbuję go znaleźć. Jak go znajdę, to po prostu wam to pokażę. Ok? O! O, mam, słuchajcie, znalazłem. Znalazłem melona. Trzeba go było znaleźć, gdy e, zepsuła nam się gra i została przywrócona z błędnymi plikami, więc proszę bardzo. Mamy melona, mamy wszystkie osiągnięcia, więc mam nadzieję, że podobał wam się ten, nie wiem, trzy czy czterominutowy odcinek. Eee, naprawdę, macie całe komentarze, żeby się ze mnie pośmiać, naprawdę. Możecie, możecie śmiać się do woli, okej?
A ja się sobie żegnam. Tyle. Tyle jeśli chodzi o tą grę. Nic tu więcej nie zrobimy, nic więcej z tego nie wyciągniemy, więc e, widzimy się w kolejnym odcinku, prawdopodobnie w nowej serii. Mam nadzieję, że znajdę coś fajnego. Jeśli macie jakąś propozycję, piszcie w komentarzu. A to było tyle. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia i cześć!